Elo, elo, 320. Ale nie pal papierosów, to szkodzi zdrowiu palenie.
Hej, a jakie masz dowody naukowe, że palenie szkodzi zdrowiu? Możesz mi je przedstawić?
Masz głos jak lektor z reklamy tytoniu.
Poważnie?
Tak.
No bo palę tytoń, może jestem naprawdę lektorem.
Ale nie wypalił ci się głos od tytoniu?
I ty o tym nie wiesz, może mnie nie znasz. Nie, tytoń nie uszkadza głosu.
A co uszkadza tytoń?
Tytoń uszkadza najwyżej płuca. Ja trochę kaszlę.
O, a zakaszlesz? <laughs> No to jest kaszel palacza.
Trochę pokaszlałem.
Typowy kaszel palacza, jestem pewien.
Ale ty masz fajny głos.
Dzięki.
Ale powiedz mi tak naprawdę, czy udajesz takiego, czy to jest twój prawdziwy głos?
To jest mój prawdziwy głos.
A co się stało z twoimi strunami głosowymi?
Zostały ukształtowane w wyniku procesów rozwoju ontogenetycznego.
Aha, czyli masz taki głos po mamie albo po tacie, tak? Chcesz mi przez to powiedzieć?
Nie, też nie, absolutnie.
A co to jest ontogenetyka?
Ontogeneza to jest rozwój osobnika w ciągu życia.
Ontogeneza. Rozwój, aha, rozumiem. Czyli już przeszedłeś mutację, czy jeszcze nie?
Tak, a ty ile masz lat?
No ja mam trochę więcej od ciebie, bo ty jeszcze nie jesteś ontogenizowany.
Nie, nie sądzę, absolutnie nie sądzę, że masz więcej latek. Ile masz lat?
No ja jestem już starszym człowiekiem, można powiedzieć. Jeżeli chodzi o OME, o taki serwis, no spośród użytkowników, których tutaj widzę, to jestem stary.
Masz długi staż w przebywaniu na Omegle, czyż nie prawda?
No prawda, nawet jestem na wszystkich streamach.
Ojej, ojej. No ja nie chcę gadać, jak jest na wszystkich streamach. Bo ja to się wstydzę z widzami gadać. <laughs> Wstydzę się, wstydzę. La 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 la.